Tuż za mną widać różę, jedną z odmian odkrywowych, a tutaj ketmia, hibiskus albo róża syryjska. Obydwie rośliny łączy to, że kwitną w dziwnym jesiennym terminie. No róże oczywiście zaczynają wcześniej, ale kończą dość późno i o takich roślinach, które kwitną jesienią w niezwykłym terminie, opowiem w tym odcinku. Jeśli idzie o drzewa i krzewy, to jesienny termin kwitnienia jest dość niezwykły. Taka ketmia albo hibiskus naprawdę wyjątkowo zdobi ogród i należy się przypatrywać temu jak zjawisku. Tutaj malutka sadzonka odmiany Duc de Brabant, która wkrótce, no za kilka lat, będzie takim właśnie okazałym krzewem i będzie również kwitła jesienią. Te jesienne drzewa i krzewy, jest tych krzewów troszeczkę, może niewiele, ale warto je wszystkie poznać. Taką krzewinką, którą wymieniamy w pierwszej kolejności, mówiąc o roślinach kwitnących jesienią, są oczywiście wrzosy, ale, no i niektóre wrzośce. Ale ja myślę, że warto zapoznać się z tą niebieską pięknością. To jest barbula w ogrodzie mało niebieskiego koloru, no i termin niezwykły kwitnienia. Roślina o niewielkich wymaganiach, naprawdę odporna, zimą wytrzymała, w zacisznym miejscu posadzona będzie pięknie rosła i szybko się rozrastała. Cudowny krzew. Mam odmianę variegata o kolorowych liściach. A tutaj inne propozycje. Pięciornik zasłużony dla ogrodu, o żółtych kwiatach, ale są różowe, są białe, są czerwone. Bardzo długo kwitnie, naprawdę wyjątkowo długo kwitnący krzew i warto się z nim zaprzyjaźnić. Oraz coś, co spowoduje, że będzie roślina powtarzała kwitnienie. Tutaj oczywiście jedna z tawuł, to przycinanie kwiatostanów. Jeżeli przekwitną, przycinajmy regularnie i to spowoduje, że roślina będzie kwitła bardzo długo, aż do późnej jesieni, a posadzona w odpowiednim miejscu, czyli w miejscu słonecznym, naprawdę będzie długo zdobiła, praktycznie aż do mrozów.